Dobry wieczór, Małgorzata Wyszyńska. Zaczynamy wiadomości. Czy wyobrażają sobie Państwo przeżyć całe życie, nie usłyszeć Chopina, nie wiedzieć, jakie dźwięki wydaje betoniarka? Tysiące osób nie zaznają uroków i koszmarów ludzi słyszących. Leczenie głuchoty za pomocą implantów ślimakowych jest stosowane na świecie od ponad 25 lat. W Polsce od 15. Dziś w Kajetanach pod Warszawą w pierwszą rocznicę operacji spotkało się ponad 1000 osób słyszących dzięki implantowi. Joanna Górska.
Ślimak może być prawdziwym przyjacielem. Bez niego życie dla wielu ludzi jest głuche. Estera ma 10 lat. Z implantem ślimakowym żyje od 1,5 roku. Jej pasja to muzyka.
Bardzo dużo też zawdzięczam pani, która chce takie dziecko uczyć, ponieważ nie jest to łatwo. Ona jest bardzo kochana, bo kiedy idzie na lekcję, a potem wraca z tej lekcji, to jest jakby zaczarowana.
Czarodziejem nazywa się profesora Henryka Skarżyńskiego, który wraz ze swoim zespołem wykonuje najwięcej na świecie operacji poprawiających słuch.
Wielkie podziękowania.
Jest za co dziękować. Dzięki pionierskiej myśli profesora ponad 1500 osób udało się wyrwać ze szponów ciszy.
I enjoy to be here in Poland, maybe for the 20th time.
Byłem w Polsce kilkanaście razy i widzę niesamowity postęp.
And each time I can see the progresses.
Jeszcze jednak na swojego ślimaka czekają tysiące ludzi.
Staramy się, żeby kolejka dla dzieci była jak najkrótsza, bo dla nich każdy rok to jest rok utraconych wielu szans. Jeśli chodzi o dorosłych, muszą czekać.
Nawet kilka lat. Implant ślimakowy to elektroniczna dwuczęściowa proteza. Część zewnętrzna składa się z mikrofonu, mikroprocesora mowy i transmitera. Część wewnętrzna z implantu i elektrod przewodzących sygnały do ślimaka.
Po operacji byłem jakby przestraszony, ponieważ wtedy pierwszy raz słyszałem, gdy przed operacją w ogóle nie słyszałem.
I to, co dla ucha miłe, i to, co przykre.
Jedyny problem, jaki ja miałem, to było odróżnienie w pierwszym etapie dzwonka, czyli na przykład jak telefon lub domofon, albo nawet jakiś tam budzik, to tutaj musiałem jeszcze chwilę, jak to się mówi, do tego dostosować.
Rocznie wykonuje się około 100 operacji wszczepienia implantu ślimakowego. Jedna kosztuje około 70 tysięcy złotych. Joanna Górska, Wiadomości.
Od jutra to możemy już chyba zapomnieć o deszczu i zakupach. Zbliżają się upały. Więcej o tym Jarek Kret w prognozie pogody. Wcześniej jednak wiadomości sportowej Maciej Kurzajewski. Jutro zaczynamy o 13, a główne wydanie wiadomości o 19:30. Zapraszam. Do widzenia.